No, więc yy, dzisiaj znowu witam was w mojej kuchni. Dzisiaj mało czasu, więc szybki przepis. I dzisiaj będziemy robić pastę jajeczną. Taką, jaką zawsze robiła moja mama. Więc, co do tego będziemy potrzebować? Garnek, trzy jajeczka, ser żółty i majonez. No i ja dodam jeszcze trochę czosnku. Na początek, na sam początek, znaczy generalnie, bo ja wam za chwilę wszystko wyjaśnię, tak w międzyczasie. Ale na początek wlewamy wodę. Garnek z wodą na gaz i wrzucamy trzy jajka. Znaczy te trzy jajka. Mam wrażenie, że troszeczkę za mało wody. Jak za mało wody, to dolewamy. I teraz ważna kwestia. Jajeczka trzymamy w gazie, znaczy w gazie, na gazie, w sensie wodę trzymamy z tymi jajkami na gazie przez, od momentu zagotowania się przez jakieś pięć, sześć, max siedem minut. Jajka na twardo po prostu robimy, ok? Przechodząc dalej, w międzyczasie, kiedy nam się tutaj te jajeczka fajnie robią, ja sobie zrobię, znaczy ja sobie zrobię ten ser. Będziemy trzeć na tarce. Yy, znaczy musimy go zetrzeć na tarce. Ze zwy... O, o ku... E, ze, zwykłe, ze zwykłego sera żółtego zrobił mi się ser pleśniowy, więc chyba nic z tego. Znaczy nie, no jakoś to zaraz odratuję. No mamuś, powiedz mi, bo ten ser troszeczkę spleśniał, nie? No ale jak odkroiłem, to co jest? No, tak jak powiedziałem, ser odratowany. Tak więc ser trzemy na tarce. Kiedy ser już mamy starty, no to czekamy, aż się nam jajeczka ugotują. A ja wykorzystując ten moment, że się jajka jeszcze muszą zrobić, to wykorzystam ten moment bardziej produktywnie, a mianowicie muszę wam wyjaśnić parę rzeczy. Generalnie miało być filmy z przepisami świątecznymi. Nie było ich nie dlatego, że mi się nie chciało, bo mi się bardzo, tylko że kuchnia była zajęta, brakło czasu i kuchnia była zajęta. W zeszłym tygodniu też nie było filmu, bo no nie ukrywam, nie, nie zdążyłem, z jednej strony nie czułem się na siłach, żeby nagrywać. Dużo się działo, generalnie przez ten okres świąt, Sylwestra i tak dalej. Ale już wracamy filmami, przynajmniej ja wracam. Jajka się powoli gotują, a jeszcze cztery minutki zostały, więc... A i właśnie, co jeszcze mogę powiedzieć odnośnie samego przepisu na pastę z jajek, znaczy jajeczną, czy no zwał jak zwał. Ja robię przez czterech składników w sumie, czyli ser żółty, jajka, majonez i czosnek. Ja daję czosnek, bo lubię czosnek. Można też dodać czy, nie, szczypiorek, nie szczypiorek, ten, cebulkę zieloną, albo też można, znaczy albo i również też można dodać yy, rzodkiewkę. Ja nie daję, ja nie dodaję, bo nie lubię. Jajka, jajka już gotowe, miejmy nadzieję. I wyciągnę sobie takim fajnym czymś i zestudzę sobie je chłodną, czy tam zimną, zwał jak zwał wodą, generalnie wodą.
Jajka powinny być gotowe. I kiedy jajka mamy gotowe, to jajka obieramy. Jajka obieramy, nie, nie jemy ich w skorupkach, bo może się to, nie wiem, jak może zareagować organizm na to, ale nie wiem, nie chcę sprawdzać. Jajka obrane, to teraz trzeba je zetrzeć, tak jak samo jak, jak ser. Dobrze. I teraz tak, kiedy jajeczko mamy zetarte na takie o, takie o, to teraz dodajemy to do sera żółtego. No i w sumie nic nie zostało nam, znaczy nie zostało nam nic innego jak teraz tylko dodać czosnek, sól, trochę pieprzu i majonez. Najpierw dam tak, nie wiem, myślę, że z łyżkę taką. No i wymieszamy to. Znaczy generalnie tak, majonezu dajemy tyle, żeby to się z tego zrobiła taka masa, którą da się rozsmarować na chleb, czy pieczywo, czy jakieś inne, no czymkolwiek, z czym to tam chcecie jeść, nie? Mieszamy. I boom! Macie pyszną pastę jajeczną mojej mamy. Dobra, to czas na degustację. Co ja się będę tak spróbuję, nie? Mmm. Palce lizać. No nic dodać, nic ująć. Pewno zaraz to całe zjem. Ale mniejsza z tym. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Krótki, szybki, łatwy przepis. Mam nadzieję, że już wracamy. Znaczy ja wracam z materiałami. I widzimy się w kolejnych filmach, materiałach. Zostawcie coś po sobie i trzymajcie się.